Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Proszę, komisariat.
Witam serdecznie, Komenda Główna Warszawa się kłania.
No witam bardzo.
Witamy serdecznie, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, chciałem z aspirantem Martenką połączyć sobie akcję Hiacynt. Czy wy znacie tę sprawę?
Ale pan dodzwonił się do Lubawki Dolnośląskie.
Tak. Dlatego to jest Lubawka, dlatego że przez Katowice chcieliśmy tą sprawę załatwić, ale Robert Biedroń urodził się w Lubawce. To jest ten aktywista gejowski zatrzymany 11.
No żartuje pan chyba.
Nie wiem, czy pan... No niestety tak. Ja łączę z aspirantem, który u nas odpowiada za akcję Hiacynt. To jest jedyny policjant, który ma jakieś tam doświadczenia homoseksualne. On wam wytłumaczy, o co chodzi. Aspirancie, proszę.
W tej chwili ten homoseksualizm się szerzy troszeczkę jak choroba, więc chcielibyśmy was przygotować tutaj kilka słów terminologii, której należy używać, dlatego że możemy zostać posądzeni o homofobię. Świat zwariował. Teraz wie pani, jedno słowo nie tak i od razu nam się...
Rozumiem.
Z nas się rodzi bandytów. Pani zapisze od razu, pani podam. Nie używajcie słowa pedały, tylko piszcie, tylko mówcie do nich tęczowi bracia
Tak, tak. I że...
albo poniedziałki. Nie wiedzieć czemu mają taką terminologię.
Mhm.
Proszę pani, bardzo ważny jest termin, którego niestety używał funkcjonariusz, termin zajebie, przepraszam, że to mówię. W tej chwili proszę używać zwrotu, nie wiem, wejdę ci w kanał kałowy, w anusa, w miłość grecką.
Mhm, mhm.
Rozumie pani, takie naukowe terminy. Miłość grecka, anus, kanał kałowy.
Mhm, tak. Tak.
Przy czym też dupa, potocznie, anus z łaciny, beżowe słoneczko to będzie określenie.
Mhm.
Natomiast na penisa mówcie po prostu pytka, bo to jest, no to są takie ich wyrażenia, gdzie w kombinacji H ci w D spokojnie możecie mówić pytka ci w beżowe słoneczko.
Mhm. Mhm.
Rozumie pani?
Aha, aha.
Dobra.
Dobrze, wszystko wyślemy. Dajcie nam maila do siebie.
Nie mamy maila, mamy faks tylko.
Dobrze.
No to dajcie faks w takim razie.
Taki jak numer telefonu, ja
Tak?
Dobrze.
połączę pana ręcznie.
No, dobrze.
Dobrze.
No, to pytka w beżowe słoneczko w takim razie.
I lewatywa dwukrotnie dla sierżanta.
Dziękujemy.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.